Orlen Memoriał Janusza Kusocińskiego jak co roku jest ważnym przystankiem na lekkoatletycznej mapie, natomiast w sezonie olimpijskim oczywiście nabiera podwójnego znaczenia. Dzisiaj na Stadionie Śląskim mogliśmy zobaczyć, w jakiej formie są najlepsi polscy lekkoatleci. Zobaczcie, co mieli do powiedzenia.
Na sportowe emocje przy programie zaprasza jego sponsor Orlen.
Z pewnością jest jeszcze dużo do pokazania, bo ja widzę, jak technicznie to robię. Moje rzuty technicznie znacznie lepiej wyglądały w marcu, w kwietniu, jak byliśmy na obozie w Montebordo, więc no teraz, wiecie, na, na konkursach jest tak, że jest bardzo dużo emocji, też troszeczkę z treningu schodzimy, też kortyzol się wydziela, to też wpływa ogólnie u mnie na, na układ hormonalny bardzo mocno, więc będziemy tutaj szukać takiego spokoju, jeszcze dużo treningów przed nami, jest to znacznie więcej niż te sześćdziesiąt dwa metry, ale zobaczymy, ile będę w stanie w tym sezonie zrobić.
Taki to był bieg, gdzie było masę błędów. Yy, yy, mówię, jakby nie udało się to oddać czystego biegu, dlatego jest to taki wynik, jaki nie inny. Ale no, trzy zwycięstwo, tak? Cel, cel był na meetingu, że meetingi trzeba wygrywać, <laughs> a wyniki trzeba robić na Mistrzostwach Europy czy Igrzyskach Olimpijskich.
Tak, początek sezonu, a jednak twoja forma jest bardzo wysoko, prawda?
Yy, zgadza się, zgadza się. Jest bardzo wysoka forma. Mam nadzieję, że na kolejnych meetingach we Francji yy, uda się mi zaprezentować na tym poziomie zbliżonym do Warszawy. No i wiadomo, że jakby szczyt formy szykujemy na yy, Rzym, czyli na Mistrzostwa Europy, a potem drugi na Igrzyska.
A jaki jest cel na Rzym?
Medal i najlepiej złoty.
Wolę być tym, tą osobą lepszą, a nie underdogiem, a tutaj na sto dziesięć rzeczy muszę wyczuć, tak, bo dzisiaj się czułem bardzo fajnie i właśnie byłem zadowolony do tego siódmego podkopu. Mówię, że fajnie idzie i że, żeby to dotrzymać do końca, ale no kurczę, zderzyliśmy się z Damianem, to nam wszystko popsuło, bo i jemu, i mi bieg i tak naprawdę byśmy zajęli tu dwa czołowe miejsca, ale rozdzielił nas Holender, z tego co widziałem. Także tego żałujemy, a, a tak to mówię, na sto dziesięć muszę się jeszcze troszkę tego nauczyć, nie mam takiego mentalu jak na sześćdziesiąt, także nie umiem powiedzieć, czy wolę być underdogiem, czy tą osobą, która przewodniczy. Podczas biegania na hali, nawet przy gorszej technice, którą miałem powiedzmy rok temu, dwa lata temu, to nie pokazywało aż takich spadków na dystansie i mogłem dobiec i tak z dobrym bardzo wynikiem, a na sto dziesięć metrów nie ma opcji bez techniki dobiec z dobrym wynikiem.
A jaki jest cel na Rzym?
Wydaje mi się, że finał razem z Damianem, mam nadzieję, że też ze Krzychem, ale Damian wiem, jak jest w formie, Krzychu no tak naprawdę jeszcze nie wiemy. Także cel na pewno finał i pobiegnięcie w moim przypadku około trzynastu trzydziestu, a Damian wydaje mi się, że rekord Polski.
Praca została wykonana w dużym zakresie, natomiast no teraz jednak jest czuć takie zmęczenie od paru tygodni. Niestety jeszcze nie zdążyłem złapać tego rytmu startowego. Brakuje wielu elementów, na pewno szybkościowo nie jest najlepiej i to się przekłada też na wytrzymywanie też tej końcówki jednak. Ale nieraz już tak podchodziłem, więc myślę, że teraz też tak będzie. Taki był w sumie plan, żeby szykować się na maj na tyle, ile możemy, a później wejść jednak trochę w ten cięższy trening. Ja też Od razu pojechałem na obóz do Spały. Poprzerwałem trochę na hipoksji z tym celem, żeby e, za miesiąc, dwa było już dobrze.
Myślę, że Mistrzostwa Polski bez problemów, bardziej gdzieś tam celuję w te Europy, żeby jednak pojechać i dobrze się tam zaprezentować, bo pojechać na, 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 na wycieczkę, na wakacje to mi się troszeczkę to nie opłaca, bo wolałbym sobie potrenować u siebie na miejscu, ale jeżeli gdzieś by ta noga zaczęła się kręcić, no to chciałbym coś, co, coś fajnego powalczyć tam Mistrzostwach Europy, ale no zobaczymy, na razie w moim przypadku czas i, i powoli wracać do tego, co było przed rokiem.
Europę. Pojechać ze sztafetą, nie?
Ale naprawdę fajnie to wygląda, fajnie, bo to, co słyszałem w Warce, co, co lekarze mówili, że, że prawdopodobnie tak, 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 tak.
Tak? Sezon olimpijski opuszczony, tak?
A, a jednak, no wiadomo, wynik, patrząc na życiówkę, no to cieniutko, ale...
Tą życiówkę wyśrubowałeś, to...
Tak, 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 ale te dziesięć czterdzieści to nie jest jakiś najgorszy wynik. No, wiem, nad czym pracować, wiem, co mam robić i mam nadzieję, że, że do Mistrzostw Europy wyrobię się z tym wszystkim.
Oliwier.
Tak jak wcześniej wspominałem, właśnie od obozu w Miami już yy, wyglądało to naprawdę bardzo dobrze. Yy, no i czułem, że ta forma yy, się ustabilizowała. Yy, nie ukrywam, że w Miami trochę trening odpuszczaliśmy właśnie, żeby pokazać się dobrze na Bahamach. Yy, no teraz trochę treningu dołożyliśmy. Yy, no i podtrzymaliśmy to, to, tą formę i mam nadzieję, że jeszcze będzie ona taka zwyżkowa. Liczymy bardzo na Dominika Kopcia, jego tam zabrakło, można powiedzieć. I trochę może lepszych zmian. Skład na pewno myślę, wydaje, że może się zmienić teraz i pewnie układ też zawodników na poszczególnych zmianach. No teraz jest taki okres, gdzie będziemy mogli kombinować z tymi zmianami. Prawdopodobnie będziemy mieć jeszcze trzy szanse, żeby się dostać. Miejmy nadzieję, że trzy, bo na pewno będą dwie. No więc myślę, że no marzy nam się taki powiedzmy scenariusz, gdzie dostaniemy się do finału Mistrzostw Europy i tam na przykład wybiegniemy jakiś fajny wynik, który jednocześnie może dać coś ciekawego, a, a z kolei też może dać awans właśnie do tej igrzyska i tę kwalifikację.
Te wyniki dzisiaj nie były aż tak dobre, jak do tego nas przyzwyczailiście.
E, tak, na pewno. E, jest to dla nas trudny czas teraz. E, powrót po tych Bahamach, trzeba wejść z powrotem na właściwe tory. Ja dosyć ciężko przeszłam aklimatyzację, do tego troszkę walczyłam z problemami zdrowotnymi, więc w sumie chyba na plus zaliczam ten start, ten start, zwłaszcza że zrobiło się tutaj już trochę chłodno i żałowałyśmy z dziewczynami, że jednak mimo wszystko ten bieg nie odbył się trochę wcześniej.
Tak, zostałyście obsadzone na samym końcu, można powiedzieć.
Tak, tak, a mamy maj, wiadomo jak to w Polsce jest, ale nie ma co na to zwalać, pewnie te wyniki byłyby dwie, trzy dziesiątki lepsze, ale to nadal nie jest na pewno to, co chciałybyśmy prezentować, ale do Mistrzostw Europy jeszcze trochę czasu, więc myślę, że wszystko wróci na właściwe tory.
Możesz powiedzieć parę słów o tej kontuzji, o tych problemach zdrowotnych, przed Rzymem wszystko będzie już okej?
<laughs> E, tak, ja miałam na Bahama podejrzenie pęknięcia żebra. E, diagnoza się nie potwierdziła, e, ale mimo wszystko mam naderwany mięsień skośny brzucha i jakby No, muszę, musiałam o, w tym krótkim czasie przyzwyczaić się trochę do tego bólu, bo niestety leczenie jest takie, że no musiałabym zrezygnować z tej pierwszej części sezonu, a jak wiadomo mamy Mistrzostwa Europy, obroniłam się trochę wynikiem, więc no nie zawieszam kolców na kołek, nie chciałam się poddawać i podjęłam rękawice. Dzisiaj cieszę się, że to zrobiłam.
Wy też na czterysta metrów jesteście przyzwyczajeni do bólu, nie? Bo to jest element tej konkurencji, prawda?
Tak, ale szczerze mówiąc, jeśli chodzi o to, to wolałabym, żeby tylko bolał mnie ten bieg, czyli w sensie to zmęczenie i ten kwas napływający, niż jeszcze walczyć z jakimiś zdrowotnymi problemami, bo to na pewno trochę wybija i z rytmu, no i psychicznie jest jakimś ob- obciążeniem. Więc mam nadzieję, że wszystko jest już naprawdę na dobrej drodze i teraz przygotowania typowo pod Rzym, później Mistrzostwa Polski, no i mam nadzieję, że Igrzyska Olimpijskie.
Niestety pogoda dzisiaj nie pozwala na osiąganie lepszych rezultatów, bo czuję się naprawdę dobrze i na treningach też to wygląda dobrze. Zresztą już pobiegłam w pierwszym, w pierwszym starcie pięćdziesiąt trzydzieści, więc chciałoby się trochę więcej, no ale tak jak mówię, dzisiaj było bardzo zimno i wydaje mi się, że to też widać po wynikach, bo w ogóle można powiedzieć, że nie był rewelacyjny w sprincie.
A to jest tak, że nie miałeś za bardzo z kim biegać dzisiaj? No oczywiście nic nie ujmując rywalką, ale ponad sekundę wyprzedziłaś kolejną.
E, nie no, powiedzmy, że tego trzysetnego metra biegłam z kimś, wiadomo, że to ostatnia prosta już samemu, ale też zdarzały się takie biegi i mówię, wydaje mi się, że największym przeciwnikiem dzisiaj po prostu była temperatura.
Mhm. Ty lubisz tutaj biegać, lubisz te bieżnie, prawda? Tutaj też ustanawiałeś rekord życiowy. No widać, że ten Stadion Śląski chociaż niewypełniony, ale chyba jest dobrym miejscem do biegania.
E, tak, zdecydowanie jest to chyba mój ulubiony stadion, biega się naprawdę fantastycznie, bieżnia jest fajna, jest też cały zakryty, więc nie ma tego wiatru. No i kiedy jest ciepło, można osiągać naprawdę fajne rezultaty. No niestety kibice dzisiaj też nie dopisali, więc było troszkę przykro, ale mam nadzieję, że na następnych startach będzie lepiej.
Za sportowe emocje przy programie dziękuję jego sponsor. Orlen.